Mam 5 latek i mieszkam w Bochni.
Jak masz na imię?
Dominika.
Dominika urodziła się z przepukliną oponowo-rdzeniową, czyli tak zwanym rozszczepem kręgosłupa. Była operowana w pierwszym dniu, no i już na samym początku lekarze powiedzieli, że nie ma rokowań na chodzenie, są bardzo złe. No ale mozolna praca, ćwiczenia, ćwiczenia, masaże, zabiegi, rehabilitacja. No i powoli, powoli zaczyna stawać pomału na nogi.
Ja muszę iść ćwiczyć. Ja muszę iść ćwiczyć.
A co ćwiczysz w szkole?
No pani Grażynka mnie nie masuje. Na komputerach siedzę. Chodzi do szkoły, ale dla chorych. No i ona tam robi, gra na komputerach, na pianinie siedzi, robi takie różne rzeczy. Bawi się też, no tak ćwiczy. W kuleczkach.
Pływasz w kulkach?
Nie ma tam wody.
Tylko co jest?
Tylko są zwykłe kulki. Zwykłe kulki, tylko jeszcze tam jest takie łóżko, co tam jest w nim woda.
Jak wygląda ta codzienność z Dominiką?
Różne masaże, też w wodzie, masaż z hydromasażem, takie bąbelki ma. Chodzimy na rehabilitację na ulicę Storynka, chodzimy na Wojska Polskiego, też chodzimy właśnie na Kazimierza, na wczesne wspomaganie. No ćwiczenia, ćwiczenia, pionizacja, mamy pionizator, w którym musi wystać ileś tam godzin. Mamy ortezy, które są zakładane na dzień i na noc, żeby wyprostować przykurcze ścięgien w kolanach. Żmudna praca.
Ja stoję w stojaku, bo mam taki stojak.
Do czego służy ten stojak?
No żebym stała. Żebym stała i muszę z nim ćwiczyć, żeby miałam zdrowe nóżki.
To ćwiczysz w stojaku i co jeszcze robisz, żebyś miała zdrowe nóżki?
Jeszcze bawiłam się w tym. Bawię się w tym stojaku. W nocy mama mi nogi masuje.
Mhm. Czyli masz takie specjalne stojacze, w którym leczą się twoje nóżki, tak? Mhm. Co jeszcze musisz robić, żeby te nóżki usprawnić bardziej?
No stoję.
Tylko stoisz.
Ma jeszcze taki drugi chodzik, to musi jeździć nim, a nie stać cały czas. I się bawię. Nie, ona w nim po prostu jeździ tylko. Tylko jeździ tak dookoła.
No i jakie jeszcze ćwiczenia tutaj z Dominiką trzeba robić w domu, Karolinka?
My trochę ćwiczymy razem.
Jak one wyglądają?
Rowerki robimy, świece, takie różne rzeczy. Co to jest świeca? Trzeba nogi podnieść do góry. No
Jak dowiedziała się Pani o tej akcji zakrętkowej, to jakie były Pani uczucia w stosunku do tego? Jakie oczekiwania i czego się Pani spodziewała po tej akcji?
No na początku wiadomo, że byłam trochę niechętnie na to nastawiona, ponieważ, no nie wiem, jestem osobą taką nieśmiałą, skrytą w sobie i nie lubię po prostu wielkiego halo wokół siebie. No ale później z czasem jakoś po prostu przekonałam się, że to dla dobra mojego dziecka i trzeba robić wszystko, co się da, żeby jej po prostu pomóc.
Szkoły zbierały przez mniej więcej 2-2,5 miesiąca. Udało nam się zebrać objętościowo około 60 kubików. Po przewiezieniu tego okazało się, że jest tego prawie 7,5 tony nakrętek. I za równowartość 1 kilogramu otrzymaliśmy złotówkę, więc prosto licząc dostaliśmy prawie 7,5 tysiąca złotych, które nie mogły zostać od razu przelane na konto Dominiki. I w tym pomogło nam Hospicjum Bocheńskie, któremu serdecznie dziękuję za użyczenie konta i możliwość przelania tych pieniędzy. I najpierw właśnie te pieniądze zostały przelane na konto hospicjum, później w niedługim czasie zostały przelane na konto mamy Dominiki, z których ona już będzie korzystać.
Jestem bardzo miło zaskoczona i właśnie w tym miejscu chciałabym podziękować wszystkim, którzy się przyczynili do tego. Panu w ogóle, który to zainicjował, panu, który to wszystko ładnie przeprowadził, czyli pan Michał Sądel. Ładnie się tym pięknie zajmował, więc jemu szczere naprawdę podziękowania z głębi serca. No i cóż, mogę się tylko cieszyć, że została zebrana tak wielka kwota, bo naprawdę nie spodziewałam się takiego efektu. W lutym wybieramy się na następny zabieg i myślę, że po zabiegu będziemy korzystać z tych pieniędzy, żeby po prostu postawić córkę na nogi.
Ale przecież tam jest w tamtym pokoju.
Możesz mi świecić?